Halo, dzień dobry, dzisiaj o tym, jak przywołać i pokonać Warbota i Celestial Sciona. Bossowie ci są aktualnie najbardziej endgame'owym gównem, jakie możecie zrobić i z góry mówię, bez tych 200 godzin w Don't Starve Together nie ma co w ogóle podchodzić. Aby móc chłopaków zbić, trzeba najpierw pokonać Celestial Championa, na temat którego jest cały 35-minutowy film, by odblokować wyłomy, by pojawiły się lunarne wersje klasycznych bossów, czyli Deerclopsa, Burgera i Varga, o których mamy kolejny 17-minutowy film. Tych trzeba zbić w dowolnej kolejności, co pozwoli Wagstaffowi kontynuować badania nad istotą księżyca na wyspie Krababy. Ta nie będzie zbyt szczęśliwa z nowego współlokatora, ojoj, jak mi przykro. Oprócz Wagstaffa pojawią się nowe śmieci, steampunkowy płotek i jego stół, który wkrótce udostępni nam nowe craftingi. Naszym pierwszym zadaniem jest eksmisja starej baby. Do tego trzeba odwiedzić wcześniej wyspę małp, postawić stół kartografa, narysować za pomocą papirusu i pióra do pisania mapę i dać ją Wagstaffowi. Ten po chwili ją zwróci, znaczy rzuci na ziemię jak psu. My ją podnosimy i zanosimy Krababie. Ta stwierdza, że już ma dosyć sąsiada śmierdziela i wynosi się na wyspę małp. Po przeprowadzce Krababa powiększa swoją ofertę o Hermit Rehomer, przedmiot pozwalający nam przerzucać Krababę gdziekolwiek nam się zamarzy, byle blisko wody i na stałym lądzie. Tworzymy go ze skorupek kakikaterów i kamienia księżycowego, wracając do Wagstaffa. Naszym kolejnym zadaniem jest powiększenie wyspy. Do tego celu potrzebny jest nam nowy typ doków stworzony ze skrapu i cutstone. Potrzebujemy go wytworzyć aż 19 razy, więc robi się już całkiem drogo. Gra nam sama podpowie, gdzie go trzeba położyć. Gdy skończymy na środku, pojawi się maszyna przykryta prezentem. Genialna animacja Klei. Chapeau. Aby odpalić maszynę, musimy ją zasilić za pomocą gestaltów. Te najpierw łapiemy specjalną siatką z tulecytowej siatki i dwóch skrapów. Schemat na tulecytową siatkę dostajemy po nakarmieniu ćmy z archiw. Klasyczne gestalty dają mniej energii od starszych gestaltów czy gejzerów, co widać po grafice kapsuły. Tych potrzeba aż 6, gdzie nie mogą być wszystkie takie same. Te dajemy Wagstaffowi, który będzie kładł dziwne machiny dookoła maszyny. Dostaniemy 5 notatek, które poniekąd spoilują ataki Warbota. Po szóstej kapsule Wagstaff uroczy nas krótką gadką o tym, jak tragiczne źródło zasilania mu daliśmy, po czym w pobliżu spadnie Celestial Revenant. Ten przypomina i właściwie jest pierwszą fazą Celestial Championa, ale posiada planarną ochronę i obrażenia i ma bazowo tylko 8000 punktów życia, poza tym 1 do 1. Mam 3 ataki szarże, którą się rzuca w gracza, unikamy ich zwyczajnie schodząc z drogi, jeśli Wastafi natychmiast zakończy szarżowanie. Uderzenie 5-6 razy w ziemię, atak ten ma bardzo mały zasięg i kajtujemy go na czuja. Celestial Revenant stosuje te ataki wymiennie, co 2000 wbitych obrażeń dodatkowo zamyka się w sobie, co daje mu pancerz i strzela dookoła usypiającymi gestaltami. Gdy jego HP zjedzie do zera, ten się otworzy, z dupy pojawiony Wagstaff podrzuci wam siatkę i nią musimy złapać gestalta wewnątrz. Jeśli wykażecie się brakiem refleksu, odnowi on sobie 1/4 życia i odpali regenerację, więc trzeba będzie go ponownie zbijać. Łapiąc jego ducha okaże się, że dokładnie tego źródła energii szukał Wagstaff i po zaimplementowaniu Warbot jest gotowy do testu. Pozostaje tylko pociągnąć za dźwignię.
WARBOT jest maszyną napędzaną gestaltami, mającą pozwolić Wagstaffowi zdominować wszystkie inne istoty Constant. Ale hej, wyrwała się spod kontroli i zgadnijcie, kto ma tego boga śmierci oczywiście teraz zbić. Ups. WARBOT ma 22,5 tysiąca punktów życia, planarną ochronę i 25% redukcji obrażeń fizycznych, co czyni z niego dość twardego skurczybyka. Przynajmniej mnożniki obrażeń od elektryczności nie działają na tym dziadzie. Wait, to niedobrze. On i jego drony mają 8 różnych ataków, które odkrywają się wraz z kolejnymi fazami walki. Te są 3, co około tak 7000 punktów życia. Jego druga forma to Celestial Scion, potężny księżycowy duch, który może to i ma tylko 3 ataki, szarże, zasranie areny i lękajcie się śmiertelnicy, ale jeden niewłaściwy ruch może zepsuć nam praktycznie całą walkę. Wagstaff zadbał o bezpieczeństwo i otoczył całą wyspę polem siłowym uniemożliwiającym wydostanie się z wyspy, zarówno za pomocą łodzi, Vortoxa, teleportacji pomarańczową różdżką czy Winonixem. Zegarki Wandy, co ciekawe, działają, dlatego ciągnąc za dźwignię musimy być perfekcyjnie przygotowani nie dość, że na Warbota, to i na jego kolejną fazę, Celestial Sciona. Zacznijmy więc od wyposażenia. Bardzo polecam na nim Shadow Maula poziomu trzeciego. Na tych bossach bardzo łatwo jest stracić dużo życia, więc wampiryczne właściwości tej broni z pewnością wam pomogą. Skoro cienista broń, to na pewno cienisty kaptur, raczej żółty amulet niż Bone Armor, ale to zależnie od was. Koniecznie cieniste naprawiaczki, paliwo do amuletu i zbroi. Leniwy podróżnik to must have. Z jedzenia na pierwszą walkę 20 pierogów to może być za mało, jeśli nie macie Shadow Maula, więc nawet cały 40. Przyprawa z czosnku na dodatkowy pancerz, z chili na obrażenia to bardzo dobry pomysł. Tak jak i żelki, może coś na psychę, na przykład 20 moich ulubionych bananowych szejków na Warbota i 20 zielonych grzybów na Sciona. Do tego ochrona przed uśpieniem, którego tu jest bardzo dużo i wynikającym z niego spowolnieniem, około 10 grzybowych ciast. Z infrastruktury. Wyłożenie całej wyspy drogą nie jest przesadą, a znacznie wam pomoże. Warto też ją oczyścić ze wszystkich drzew i skał. Dodatkowo potrzebujemy coś na termiczny atak Warbota, zimę bądź ją symulującą Ice Crystallizer lub stosy na spalenie, deski, patyki i drewno, 9 stosów, każdy po 9 przedmiotów łatwopalnych. Wtedy też potrzebna będzie nam ognista różdżka bądź pochodnia, raczej ognista różdżka. W pierwszej fazie uderza on animacją podobną trochę do zbierania Wobota. Zadaje wtedy 100 obrażeń fizycznych i 30 planarnych. Jest to jego podstawowy atak, który kajtujemy 6-7 ataków na unik. Co ciekawe, WARBOT atakuje częściej, gdy otrzymuje więcej obrażeń na sekundę. Więc grając w ekipie czy mocniejszą postacią musimy trochę szybciej kajtować 4-5 ataków na unik. Drugi atak zaczyna się od przygotowania Warbota do skoku, a dookoła niego pojawiają się kłęby pary. Skoczy on 2-3 razy, gdzie zwyczajnie odchodzimy i czekamy. Jego trzeci atak zaczyna się podobnie, ale tym razem bez obłoków pary.
Warbot najpierw doskakuje nad gracza, a potem zwala mu się na łeb. Atak ten jest dość wredny, bo jeśli będziemy cały czas się przemieszczać, Warbot będzie cały czas nad nami lewitować i przyspieszać, co utrudnia wykonanie kluczowego uniku. Remedium jest początkowe stanie w miejscu, by w tym kluczowym momencie ruszyć na bok. Drugi i trzeci atak mają długie animacje startowe, więc te kajtujemy doraźnie i domyślnie trzymamy te 6-8 ataków na unik. Domyślnie walka powinna wyglądać 1-1-1, czyli jeden normalny atak, jeden potrójny skok i jeden skok na łeb, ale czasem mogą być to 2-3 normalne ataki. Do ogarnięcia. Po zbiciu Warbota do 17 tysięcy punktów życia odpala się faza z termicznymi rakietami. Te są zajebiście wredne, bo kajtować ich się raczej nie da. Będzie on nimi strzelał, dopóki nie zbijemy mu życia do około 14,5 tysiąca lub nie uciekniemy na drugi koniec areny. Naszym rozwiązaniem jest więc zmylenie rakiet, albo ogrzewając nasze otoczenie, albo obniżając temperaturę postaci poniżej zera, no ewentualnie odchodząc na bok i tankując te 5-6 rakiet. A więc przy zamarzaniu sprawa jest prosta. Warbot, nie widząc celu, nie będzie wysyłał rakiet, my musimy zadbać jedynie o zamarzanie, walcząc zimą bez źródeł ciepła lub używając ice crystallizerów taktycznie rozmieszczonych w rogach mapy. Jeden wystarczy, ale dwa są wygodniejsze. Jako że będziemy cały czas tracić życie, musimy być cały czas pod wpływem żelek, które odnawiają odrobinę mniej niż zabiera zamarzanie, więc tutaj Shadow Maw będzie fajnie uzupełnił brakujące życie. Stosując technikę na podpalanie, usypujemy 12 stosów. 8 powinno wystarczyć, ale dobrze mieć ten zapas. Każdy stos składa się z deski w centrum, która jest otoczona kłodami i w rogach patyki. Te będą cały czas łapać ogień i przechwytywać agro rakiet. Dążymy do tego, by gdy Warbot wysyła rakiety, płynęły co najmniej 3 stosy. Możemy wtedy zbić nawet 2,5 tysiąca obrażeń za friko, metoda ukradziona od Bencha. Polecam link w opisie. Teoretycznie Thermal Stone'y mogą brzmieć jak dobre rozwiązanie, ale praktycznie nie. Rakiety mają moc wyłączania gwiazd, więc będzie trzeba cały czas je dokładać, a same Thermal Stone'y bardzo szybko się pozużywają i taka dycha to raczej będzie za mało, czyniąc tę opcję dość zasobożerną. Jeśli w trakcie walki skończą się wam stosy, a wy nie ścięliście drzew, możecie je podpalać. Na jeden atak w zupełności wystarczy. Trzecia metoda, gdy nie mamy innych, odbiegamy widząc lecące rakiety i zakładamy ciężki armor. Tutaj trochę oberwiemy, ale nie będzie to koniec świata, trzeba jednak odejść. Po rakietach lub ich braku Warbot odpali dziwne machiny porozmieszczane dookoła maszyny, które okazują się jego dronami. Są dwa typy. Terramite'y, czyli śmieszne bączki jeżdżące dookoła Warbota i okazjonalnie tworzące pomiędzy sobą wiązki, oraz drony, które okazjonalnie strzelają na blisko i daleko od Warbota. Szczerze mówiąc, to wiązki są mocno przesrane, więc gracze na ogół decydują się na max 2 Terramite'y, by mogły one utworzyć wiązkę, ale nie zamknąć w niej gracza. Co ciekawe, gdy gracz nosi twardy pancerz, jak redstone'owy czy marmurowy, mamy 50% szans, że wjeżdżający Terramite odbije się od gracza, nie zadając mu obrażeń. Warblery są tworzone, gdy damy Wagstaffowi gestalty wysokoenergetyczne, czyli grazery czy starsze gestalty, i tych na ogół dajemy około 4.
Jeśli chodzi o unikanie, Warblery na S widać, że zaraz wystrzelą oraz miejsce trafienia, więc trzeba jedynie zejść im z drogi i nie wchodzić tam z powrotem. Terramite'y mają o wiele większy potencjał na wyjechanie zza Warbota i przypadkowe trafienie. No zwyczajnie trzeba się nauczyć mieć oczy dookoła głowy i niestety nie ma tu jakiegoś mega tipa. Teoretycznie można je psuć, jednak będą one po krótkim czasie wracać do żywych, więc lepiej skupić się na samym Warbocie. Ten będzie właściwie kontynuował walkę we wcześniejszym stylu. Trzecia faza zaczyna się po zbiciu Warbota do 9000 punktów życia i dodaje ona potężny laser z nieba, który poznajemy po obłoku pary dookoła anteny i pojawieniu się fal radiowych. Laser zadaje 40 obrażeń na sekundę graczowi, jednocześnie go spowalniając. Warbotowi odnawia 40 życia na sekundę, ale kajtowanie jest proste, wystarczy biec po prostej. Po laserze Warbot odpali znowu rakiety i będzie nimi pluł do około 6,5 tysiąca punktów życia, więc odpalamy kolejne 4 stosy. Następnie jesteśmy w ostatecznej fazie walki, gdzie musimy unikać podstawowego ataku, skoku na łeb, potrójnego skoku, terramite'ów, terramite'owych laserów, warblerów, laserów i rakiet. Bosko. Tutaj rakiety będą znacznie krótsze i jeden stos do ich uniknięcia powinien w zupełności wystarczyć. Walka z góry mówię, że trudna, ale po kilku, kilkunastu podejściach powinniście wyczuć rytm i dać radę zbić dziada do zera. Ważne jest to, by trzymać Warbota na samym środku wyspy, ze względu na to, że po jego śmierci z obudowy wychodzi Celestial Scion, a nogi Warbota są odrzucane, gdzie pozwalają one graczowi schronić się przed jednym z jego ataków, co jest tak naprawdę kluczowe dla całej tej walki. A więc Celestial Scion, gówno na czterech kółkach, a właściwie trzech łapach. Boss ten ma trzy ataki, szarżę, której unikanie jest proste, gdy tylko zaczyna się ruszać, odbiegamy i schodzimy dziadowi z drogi. Ma duży zasięg ataku, ale jest dosyć wolny. Drugim atakiem jest zasranie areny, które pokrywa arenę lunarną energią, zadającą 25 obrażeń na sekundę i spowalniającą gracza. Lunarna energia nie znika przez całą walkę. Ostatnim atakiem jest lękajcie się śmiertelnicy. Scion przeobraża się w Biblii niepoprawnego anioła i zadaje 40 obrażeń na sekundę na całym terenie walki, gdzie jedyną bezpieczną przystanią są nogi Warbota, dlatego tak ważne jest to, by wywalił się on na samym środku areny, by zawsze mieć nogi w miarę blisko. Ale i tak często gracze od razu używają teleportacji, by się tam dostać. Atak lękajcie się śmiertelnicy stakuje się z efektem podłogi, co zadaje 65 obrażeń na sekundę, przesrane. Ataki te Scion stosuje zależnie od swojego życia. Zaczyna ze 16 tysiącami i do 15 200 stosuje tylko szarże, do 12 tysięcy stosuje dwie szarże na jedno zasranie, do 10 400 może zrobić jedną lub dwie szarże na jedno zasranie i dalej dochodzi mu lękajcie się śmiertelnicy, plus może wykonać szarże do środka areny, co ma na celu maksymalizację powierzchni pokrytej przez lunarną energię. Przesrane. Więc zaczynamy od ściągnięcia Sciona do granicy areny, najlepiej tego, gdzie mamy drogę. Tam chcemy trzymać Sciona około jedną darń od krawędzi, tak by atak z zasraniem pokrywał najmniejszą możliwą przestrzeń.
Gdy Celestial Scion ryknie, będzie on wybierał kierunek zasrania. Musimy go nakierować na wodę swoim ciałem i tuż przed podniesieniem kończyn przebiegamy mu pomiędzy nogami niczym w Star Warsach. Tutaj Scion zadaje obrażenia dwukrotnie, więc trzeba poczekać na drugi wstrząs. Nie ma tutaj też co zabijać się o każdą darń, bo arena jest całkiem spora. Liczy się to, by boss nie zasrał całej areny jednym atakiem. W trakcie wykonywania tego ataku w celu maksymalizacji obrażeń warto używać broni zasięgowych. Gdy zbijemy go poniżej 10 tysięcy, zacznie on radykalnie trollować, bo już przed zasraniem, zamiast rzucić się na was, może udać się na środek areny. Warto wtedy zastopować grę i uczciwie ocenić, gdzie zasranie zasra najmniejszą przestrzeń. Gdy wykonuje on lękajcie się śmiertelnicy, musimy się schować za nogami Warbota, więc niezasranie ich atakiem też jest kluczowe. W trakcie lękajcie się śmiertelnicy warto się wyleczyć, naprawić broń, a jeśli Scion jest w waszym zasięgu, oklepywać go Howlitzerem czy Gloomerangiem. Używając teleportacji trzeba szybko wrócić do oklepywania Sciona, bo może on stracić agro, uznać, że nie jesteście już warci jego czasu i odnowić sobie całe życie. Pięknie. Tak więc im szybciej zbijemy typa, tym lepiej. Oprócz tego po lunarnej energii nie chcemy chodzić, ale w przypadku, kiedy ma on właśnie zasrać całą pozostałą przestrzeń, szybka teleportacja na zasrany już teren w celu nakierowania tego ataku i powrót może was uratować. Tak samo teleportacja do nóg Wobota w razie anielskiego ataku. O ile mnożniki obrażeń nie działają przeciwko Warbotowi, to na Scionie powinny one już coś niecoś pomóc. Walka ta jest jedną z najcięższych i wybranie mocnej postaci jak Willow z cienistym ultem może być o wiele lepszym pomysłem niż pchanie się Wilsonem. Skillowy gracz Woody'ego może rozwalić Sciona tak naprawdę łosiem, jako że on jeden z nielicznych jest w stanie przetrwać lękajcie się śmiertelnicy. Elding Spear pozwala fajnie przeskakiwać pomiędzy jego nogami, a Wolfgang... Well, Wolfganguje. Jeśli chodzi o cheesy, zawsze są cheesy. Około 10-20 dużych drzewców jest w stanie rozwalić obu dziadów. Poza tym wiadomo, zajebiście dużo tulecytowych strażników. Katapulty mogą mieć problem z Warbotem i jego rakietami niszczącymi konkretnie generatory, ale na upartego też dadzą radę. Pająki z dużą ilością healerów poradzą sobie z Warbotem, ale Scion bardzo szybko je wykończy jednym lękajcie się śmiertelnicy. Mermy natomiast zbudowane pod lunarną stronę powinny dać radę stankować i zbić tego typa. Walka na bawole wychodzi tak se, bo praktycznie każdy atak może zrzucić gracza, ale jego prędkość zdecydowanie będzie na plus. A i warto nadmienić, że jest to jeden z nielicznych bossów, którego o wiele ciężej jest zbić w ekipie niż samemu. Może jeszcze nie sam Warbot, ale przy Scionie każdy gracz musi nakierować odpowiednio atak zasrania i jeden błąd jednej osoby może rozwalić walkę. Ale jednocześnie przez wyższe obrażenia tych ataków będzie mniej, więc coś za coś.
Przechodzimy więc do dropu. Z obu bossów mamy coś niecoś. Warbot dropi typowy mechaniczny syf, czyli dwa skrapy, gearsy i schemat na swoją figurę. Oprócz tego możemy psuć drony, z których dropi scrap, diody, gearsy i żyroskopowy rdzeń. Żyroskopowym główienkiem możemy naprawiać terramite'y, latających dronów niestety się nie da. Stanie się on wtedy przyjaznym Beyblade'em, koszącym okoliczne zasoby jak kamienie, drewno czy sadzonki. Z kamieniami radzi sobie raczej tak se i bardziej się odbija, ale do farm trawy i patyków petarda. Ma 2000 użyć, co nie jest jakąś strasznie dużą ilością, ale trochę tych zasobów na pewno wam cudak natnie. Niszcząc 4 drony dostaniemy 4 żyroskopy, więc zostanie nam zapas naprawiaczek. Z Sciona dropi typowo lunarny syf, czyli 6 blasku, gearsy, kable, schemat na figurę, notatnik i rękawiczka Wagstaffa, te póki co nic nie robią, i 5 lunarnych klejnotów. Te po wsadzeniu do korony Celestial Championa zamieniają poczytalność na oświecenie i symulują je na pełnej. Oznacza to, że nie zaskoczy nas nagłe wyłączenie korony. Możemy stać gestaltami z korony bez ograniczeń, które dodatkowo zwiększają obrażenia i konwertują część na planarną. Wsadzając 4 z 5 kamieni, gestalty mają nieco mniejsze planarne obrażenia, ale my też nie mamy permanentnego oświecenia i nie respi się nam nowy gestalt. Ten atakuje gracza, gdy tylko zdejmie on koronę Celestial Championa, bądź nie będzie nosił lunarnego kasku. Ma on 850 punktów życia, zadaje bardzo dużo obrażeń i dropi jedną, dwie sztuki blasku. Gówno straszne, ale łatwe w kajtowaniu, bo najpierw unikamy, po czym wklepujemy Damagen Machen. Ale on sam raczej będzie jeszcze zreworkowany. Jako że Wagstaff nie może zjeść burgera, bo nie żyje, pojawia się sporo zmian w samym świecie. Aby rozpocząć ponownie walkę z Warbotem, przy stole Wagstaffa możemy wytworzyć podstawę Warbota z deski Cutstone i scrapu oraz części Warbota, które tworzymy sztuk 3 z kamieni i scrapu. Następnie ponawiamy łapanie gestaltów, tym razem możemy dać je dowolnie. Spada bieda Celestial Champion, łapiemy jego ducha, tutaj też musimy przygotować siódmą siatkę i dając jego ducha Warbotowi możemy ponownie aktywować walkę, gdzie są jedynie poskracane fabularne animacje, jak opętanie Warbota czy śmierć Sciona. Arki nie dropią już z lunarnych bossów, a dostajemy jedynie płyn nukleacyjny niezbędny do craftingu arki przy stole Wagstaffa na wyspie Krababy. Trochę średniawka, bo nagle zaczyna nam schodzić tulecyt i burze, ale z drugiej strony spada nam obowiązek zbijania bossów w odpowiedniej kolejności. Łapanie burzy też się upraszcza. Przy stole tworzymy łapaczkę do burz i łapaczką rzucamy się na luźno latającą kulę energii. Aktywujemy wtedy event ze wkładaniem narzędzi do burzy, gdzie odpada nam też obowiązek podawania konkretnych narzędzi w konkretnej kolejności. Wystarczy dać cokolwiek, gdy burza podskakuje. Przy zbiciu Celestiala nie pojawia się Wagstaff, a rzeczy na wysypisku już się nie odnawiają. Pełnie przy wyłączonych burzach nadal będą miały odpalone oświecenie, a topiąc koalefanta nie dostaniemy już gwarantowanych śladów na warga, więc farmę wargów należy postawić na świecie przed zbiciem Sciona. Moim zdaniem drop trochę żałosny. Nowa korona i drony są fajne, ale cały ten wysiłek, no jest to poziom lamp z Toadstoola i tych bossów zbija się raczej z chęci popchania gry do przodu niż czegokolwiek innego. Przynajmniej brak narzuconej kolejności zbijania lunarnych bossów czy prostsze łapanie burzy będzie jakimś osłodzeniem goryczy tego bossa. Sądzę, że WARBOT ze Scionem bardzo fajnie kontrastują. WARBOT korzysta z szerokiego wachlarza ataków, podczas gdy Scion ma ich tylko kilka, ale wszystkie są jopkami. Osobiście sądzę, że atak z zesraniem mógłby schodzić, ale po bardzo długim czasie, tak by kończąc walkę, ewentualnie pojawiały się jakieś ratujące dupę enklawy przy samych granicach, lub by na samym środku była mała, niezasywalna strefa, tak by gracz zawsze miał jednak jakieś światełko w tunelu w razie błędu. Ale myślę, że na tej ostateczności trochę polega ten boss. Napiszcie więc, jak naprawilibyście Celestial Sciona w komentarzach, bardzo chętnie poczytam. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale i cześć!